Witajcie moi drodzy, dzisiaj takie bardzo szybkie, króciutkie filmiki Wam chcę powiedzieć, bo wiadomo, jest zawsze dużo do powiedzenia na temat ekumenii, na temat, co tam jeszcze było, tylko nawet nie chcę tam ogólnie, nie wiem, czy to sens w ogóle jest o tym mówić, po prostu ci, którzy naprawdę są nawróceni, to będą wiedzieli, o co chodzi. Ale powiem Wam taką rzecz, którą, która wydarzyła tutaj się nam przedwczoraj, przedwczoraj chyba, że nasza cała rodzina, słuchajcie, wchodzę do domu. Mój mąż już był wcześniej przede mną, bo tam skądś przyjechaliśmy właśnie i mój mąż po prostu wszedł przede mną e, razem z moją siostrą, która do łazienki właśnie już poszła, bo w łazience, mój mąż tam siedział w pokoju, potem córka tak samo i ja wchodzę e, i słyszę flet. I wszyscy, moja siostra, moja córka, mój mąż i ja słyszeliśmy flet, który grał. I to już, to, to już nie było, że to coś mi się uraja w głowę, e, tylko po prostu moja siostra gra na flecie, więc myśleliśmy, że może ona wzięła do łazienki flet, to tam czasami sobie po prostu pogrywa. Ale pytamy się jej i nic takiego w ogóle nie było. Nie miała żadnego fleta w ogóle w łazience. Bo wróciła do domu, bo poszła to do łazienki. I powiem wam, a dzień wcześniej słyszałam muzyczkę. Taką delikatną muzyczkę, jakby gdzieś leciało w tle coś. Leciało, leciało, się skończyło, już nie było. Nie wiem, co to znaczy. Ale sprawdzałam sobie ogólnie flet w Biblii. Jakieś tam, wiecie, rzeczy w Biblii. Co może znaczyć po prostu flet, jak, jak się słyszy flet i w ogóle w Biblii. Co on oznaczał? Oznaczał radość, wesele. Czujecie to? Także powiem wam, dlatego idziemy już do domu. Idziemy już do domu. Powiem wam, to jest, to jest po prostu niesamowite, bo naprawdę ja słyszałam, jakby ona grała na flecie. Moja, moja córka powiedziała jakby anioły, jakby tak jakby to był anielski jakiś flet jakiś, tak, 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 ona tak sobie powiedziała, po swojemu tam jakoś, nie? Powiem ci, powiem wam, powiem ci, powiem wam, że to jest dla mnie niesamowite, aż mam dreszcze teraz po prostu na twarzy, aż tutaj takie o ciarki. Naprawdę, słuchajcie, to jest coś naprawdę na rzeczy. Jest coś na rzeczy, coś się będzie działo. Ja chodzę do parku teraz, tutaj słuchajcie, byłam w parku kolejny raz, kolejny tydzień. Chyba można powiedzieć, że byłam już chyba tydzień w parku, co, ty, co, co tydzień, co niedziela. I powiem wam, e, że naprawdę widzę, ludzie naprawdę słuchają i nawet jak dla jednej osoby tam byłam. Śpiewałam te pieśni na tyle, ile umiałam, jak umiałam. Mm, powiem wam, że było zawsze warto. Pan Bóg wie i widzi, kto miałby się nawrócić, kto nie. I tak samo mówię, głoszę Ewangelię na tyle, ile potrafię, jak potrafię, więc jestem po prostu tylko zwykłym człowiekiem i ułomnym w wielu, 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 wielu sprawach, ale Pan Bóg naprawdę nas po prostu zmienia i pomaga i wykorzystuje to po prostu na swój sposób, aby wtedy, wtedy to właśnie było, że nie w naszych siłach wszystko, tylko w Jego siłach. Teraz nagrywam wam kolejny filmik, bo to, co wam powiem zaraz, to dopiero będzie wow. Także do usłyszenia w kolejnym filmiku i z Bogiem.